Dziś jest bardzo uroczysty dzień.
No.
Tak, dzień liczby pi. Przybliżmy może tę liczbę. Wynosi ona w przybliżeniu 3,14, a święto jest dzisiaj, bo marzec jest trzecim miesiącem roku, a dzień jest 14. Kumacie. 3, 14.
Tak.
<clears throat> Pi jest bardzo ważną liczbą, szczególnie teraz w Polsce tutaj, kiedy jej nazwa wchodzi w skład nazwy partii rządzącej. PiS, PiS, kumacie. A więc jest to liczba słuszna i obok przywrócenia PKS-u powinna być włączona do kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości. Hasełko takie jest, nawet liczby są z nami, a PO kończy się na zero. Pi jest liczbą nieskończoną. Próby dojścia do końca pi ciągle są podejmowane, bo na końcu czekają cenne nagrody, wycieczki, sprzęt AGD i RTV, golarki, depilatory czy roczny abonament na kawę ziarnistą. Kojarzycie kawę ziarnistą? Takie małe czarne dupeczki w torebce. Jeden francuski matematyk obliczył liczbę pi do ponad 2,5 biliona miejsc po przecinku. Aby tego dokonać, trzeba mieć niezłe liczydło i kupę szaleństwa w sobie. Powinni o tym nakręcić film. Ja już widzę recenzję. Przez pierwsze 10 miliardów dłuży się film. Akcja nabiera jednak tempa po bilionie. Od 1,5 biliona wydarzenia nabierają takiego tempa, że trudno się od pi oderwać. Zakończenia nie zdradzimy, żeby nie psuć zabawy. A wy, słuchajcie, z tej okazji tego dnia pi, spróbujcie pociągnąć liczbę pi dalej. Zacznijcie może od tego miejsca, gdzie skończył Francuz. A jak nie, no to z okazji pi napijmy się piwa.